Witam Państwa. Domy kultury, przedszkola, kluby seniora to miejsca, które odwiedzimy w dzisiejszej Kulturze pod ręką. Zapraszam.
W kawiarence na rogu każdej nocy jest koncert. Zatrzymajcie się w progu, Eurydyki tańczące.
Tę piosenkę pamiętają zapewne wszyscy, których zafascynowała Anna German. Renesans popularności tej artystki nie ominął także Rataj. W niedzielę 16 lutego w Domu Kultury Orle Gniazdo rozbrzmiały piosenki zmarłej przed 30 laty piosenkarki. Śpiewała je Marianna Plakłewa-Olejniczak.
Noc kotar mgły rozwiesza na tańczące Eurydyki. Koronkowy rzuca szal. Wybrałam tylko jej kilka piosenek, dlatego że po prostu pamiętam jej z dzieciństwa i stwierdziłam, że spróbuję zaśpiewać. Mam nadzieję, że się spodobało.
Marianna Plakłewa-Olejniczak mieszka na Ratajach, ale pochodzi z Rosji. Urodziła się w Archangielsku nad Morzem Białym. Na niedzielnym koncercie nie mogło więc zabraknąć rosyjskich romansów.
Белые ночи, русский простор, белые ночи, ласковый взор, белые ночи, северный край, счастья, любви двум сердцам пожелай.
Artystka, którą mogła podziwiać publiczność Orlego Gniazda, pochodzi z bardzo muzykalnej rodziny. Rodzice pani Marianny są lekarzami, ale śpiewają i grają na instrumentach. W czasie koncertu Marianna Plakłewa-Olejniczak wykonywała piosenki skomponowane przez swojego tatę. Oprócz muzyki drugą pasją artystki jest filologia. W Poznaniu pani Marianna ukończyła polonistykę, uczy również języka rosyjskiego. Mieszkańcy Rataj mogą pod jej kierunkiem poznawać mowę Puszkina w Domu Kultury Orle Gniazdo.
Всего один лишь только раз цветут сады в душе у нас. Один лишь раз, один лишь раз.
W dniu świętego Walentego nic nie może dziać się złego. Nikt nie może się dziś złościć, bo dziś nadszedł dzień miłości.
Na to, by się zakochać, nigdy nie jest za późno, a widzów Kultury pod ręką chcą o tym przekonać seniorzy z klubu Tęcza. Na osiedle bohaterów II wojny światowej zajrzeliśmy kilka dni po walentynkach i przekonaliśmy się, że walentynkowa atmosfera utrzymuje się tam cały czas.
Jesteś piękny jak lilia wodna, jesteś pachnący jak płatek róży, a twoje serce przepełnione jest miłością. Mam pytanie, czy zostaniesz moim na zawsze? To dzisiaj zaręczyny, jutro ślub.
Spotkanie klubu seniora to, jak się okazuje, świetna okazja na spontaniczne wyznania miłosne. Tego dnia nikt nie mógł poczuć się samotny. Święty Walenty zostawił każdemu członkowi klubu liścik miłosny.
Daję ci wszystko, nawet daję siebie. Pragnę to samo dostać od ciebie.
Czemu smutno na mnie patrzysz, czemu myślisz o mnie źle? Czemu nie chcesz mi uwierzyć, że naprawdę kocham cię?
Gdy tylko sierp księżyca błyśnie na niebie, wspomnij Walentego, bo kocha ciebie.
Seniorzy dowiedzieli się przy okazji, skąd pochodził święty i jak zapisał się w tradycji. Idea walentynek bardzo im się podobała. Pani ma takie ładne serce, to może pani powie nam, skąd się to serce wzięło.
No, na Walentego. Oświadczył mi się.
To takie potwierdzenie, że nigdy nie jest za późno, tak?
Tak, nigdy nie jest za późno.
Mam 87 lat, już się teraz nie zakochuję, ale do niedawna, proszę bardzo. 15 lat temu straciłam męża i od tego czasu już się nie zakochuję, ale jestem przyjazna i z mężczyznami bardzo chętnie przyjazne stosunki nawiązuję.
W każdym wieku miłość jest przyjemna. Także miejmy nadzieję, że i młodzi, i wiekowi, każdy się z tego cieszy. A że dziś mamy Dzień Świętego Walentego, to chcieliśmy się rozweselić. No i każdemu, żeby uśmiech na twarzy został i jak najdłużej trwał.
Seniorzy z klubu Tęcza dobrze bawili się nie tylko na walentynkowym spotkaniu w klubie. W sobotę 15 lutego zorganizowali także bal przebierańców w Domu Kultury Jędruś. Były tańce, konkursy, loteria. Kondycji i pogody ducha można im tylko pozazdrościć.
Powiedz, co lubisz robić oprócz tego, że kibicujesz Warcie Poznań? Dinuś to jest największy kibic naszej drużyny.
Ile lat ma Warta Poznań? Ile medali zdobyli polscy sportowcy w Soczi? Na te pytania odpowiedź znają przedszkolaki z osiedla Piastowskiego, a swoją wiedzą pochwaliły się Dinusiowi. Maskotka Warty Poznań odwiedziła przedszkole numer 119 we wtorek 18 lutego.
To jest nie tylko promocja Warty Poznań, ale też propagujemy zdrowy tryb życia, ruch, aktywność fizyczną poprzez zabawę. Właśnie to jest najlepszy sposób, żeby dotrzeć do takich maluchów, poprzez zabawę, pokazywanie im pewnych rzeczy w takiej luźniejszej formie.
Przedszkole na osiedlu Piastowskim to nie jedyne miejsce na Ratajach, do którego zajrzał Dinuś. Od niedawna spotyka się z dziećmi z całego Poznania.
Zaczęliśmy dokładnie we wrześniu zeszłego roku. Spotykamy się z przedszkolakami, uczniami szkół podstawowych, gimnazjów.
Dla przedszkolaków z osiedla Piastowskiego Dinuś zorganizował małe zawody. Gdyby doping na meczach Warty był taki jak ten, który kolegom i koleżankom zgotowały przedszkolaki, Warta byłaby niepokonana. Przedstawiciele Warty Poznań liczą na obecność najmłodszych na meczach, które ruszają już w marcu. Na stadionie przy Drodze Dębińskiej maluchy na pewno spotkają Dinusia.
Dinuś jest obecny na każdym meczu, tak jak tutaj już padło podczas spotkania, to nasz najwierniejszy kibic, który nigdy nie odstępuje od naszej drużyny. Także na pewno spotkają Dinusia, nawet nie jednego.
Goście z Warty Poznań obiecali przedszkolakom, że wiosną odwiedzą ich jeszcze raz.
Tożsamość twojego miasta zmieniona od dawna. Chodzisz ulicami o innych nazwach. Wygląd skwerów przypomina trotuary. Nowe budynki nie przyciągają wzroku maszkaronami i wykuszami.
W Kulturze pod ręką od czasu do czasu przypominamy Państwu, że Rataje to miejsce, w którym mieszkają poeci. Tym razem poezja daje o sobie znać za sprawą najnowszego tomiku wierszy Barbary Tylman. W czwartek 13 lutego wieczór autorski promujący zbiór Nie zapomnieć odbył się w Domu Kultury na Skarpie na osiedlu Piastowskim.
Miejsca opuszczone przez uczucia. Kamienice bez okien, bez drzwi, bez dusz. Deszczowe lustra, popękane chodniki, nieurodzaj drzew, miłość bez słów.
W uciekającym czasie rozmyte młodzieńcze wizje. Wracać tam, czy zaszyć się w zapomnieniu?
Najnowszy zbiór wierszy Barbara Tylman złożyła ze wspomnień. Zdarzenia, refleksje, okruchy pamięci układają się w chronologiczny ciąg, który nieuchronnie zmierza w stronę wieczności.
Ktoś mi powiedział, że tak wygląda, jakbym się żegnała, żeby to był ostatni. No nigdy nie wiemy, co nastąpi. Nigdy nie wiemy, bo życie jest pełne niespodzianek. Ale obiecam sobie, że następny tomik może będzie troszkę bardziej radosny.
Nie zapomnieć to szósty tom poetycki autorki zamieszkałej na osiedlu Piastowskim. Jego promocja zbiega się w czasie z 10. rocznicą debiutu książkowego poetki. Od tamtego czasu wiele się zmieniło.
Kiedyś, kiedy wydawałam tomiki pierwsze, było w nich dużo przyrody, dużo zieleni, wiatru i takich różnych lekkich tematów. Jeden z poetów powiedział, że jestem królową kniei. I ja właśnie chcę zerwać z tą królową kniei tym tomikiem, tym poważnym, który mówi o życiu codziennym, o tym, co nas czeka, co wspominamy.
Spotkanie z poezją Barbary Tylman w Domu Kultury na Skarpie uświetniła oprawa muzyczna przygotowana przez Leopolda Twardowskiego, który śpiewał m.in. utwory Marka Grechuty.
Kto pierwszy w noc bezsenną wymyślił wielką armię? Kto został bohaterem? Kto żył i umarł marnie? Kto pierwszy został panem? Kto pierwszy został królem? Kto musiał wstawać wcześnie, a kto mógł spać za długo?
A teraz zaglądamy do klubu Promień na osiedlu Piastowskim. Okazja, jaka nadarzyła się w środę 19 lutego, to dla seniorów wielka radość. Tańce i przyśpiewki rzeszowskie oraz tańce i przyśpiewki Beskidu Śląskiego wykonywali dla seniorskiej publiczności artyści zespołu Poligrodzianie. Poligrodzianie to zespół działający przy Politechnice Poznańskiej. Występują w nim artyści od sześciolatków aż po dorosłych.
Dzisiaj zobaczyliśmy tą grupę młodzieżową, tam, która właśnie już od dziecka jest związana z zespołem i tak to zostało i nadal tańczą, będą tańczyć też w tych grupach studenckich, mimo że nie każdy z nich wybierze Politechnikę Poznańską jako swoją uczelnię.
Grupa młodzieżowa Poligrodzian zaprezentowała nie tylko umiejętności taneczne, ale także niemal akrobatyczną sprawność.
Piękne. Po raz pierwszy chyba oglądałam taki fajny właśnie regionalne, rzeszowskie, śląskie. Bardzo piękne tańce. Bardzo nam się podobało.
Takie zespoły tutaj wszyscy bardzo lubią. I są też dziecięce zespoły tu przyjeżdżają. To zawsze jest wesoło, nie?
Cieszą nas takie występy. No i co tu kryć? No trzeba podkreślić jedno, że przepiękna jest ludowa polska piosenka. Przepiękna, to jest nasz żywioł, pokazuje jeszcze ta młodość kipiąca pięknem. Nic dodać, nic ująć. Jesteśmy w niebo wzięci.
O tak ciepłym przyjęciu marzą wszyscy artyści.
Dawanie radości daje bardzo dużo radości, więc to jest taka stara zasada, której zawsze się trzymamy. I z miłą chęcią odwiedzamy i seniorów, i domy dziecka, bo to zawsze tak podbudowuje.
Seniorzy z klubu Promień chętnie goszczą w swoich progach artystów.
Każdy taki występ to jest szczególny dzień. Mimo tego staramy się jak najczęściej zapraszać różnych gości. Dzisiaj mieliśmy Poligrodzian, ale mamy też cykl koncertowe Poranki w Promieniu, gdzie zapraszamy młodych poznańskich wokalistów, którzy przychodzą i również starają się przedstawić seniorom swój repertuar, taki, z którym występują w telewizji, w radio i stamtąd seniorzy mogą ich znać. W przyszłym tygodniu, w poniedziałek, zupełnie z innej beczki, mamy zaproszonego pana z Ogrodu Botanicznego, który będzie nam opowiadać o roślinach i serdecznie wszystkich na to spotkanie zapraszamy. Poza tym chcemy, żeby oferta była jak najbogatsza, w związku z tym zapraszamy i wokalistów, i zespoły, i teatry, i różnych gości, którzy mają pasję i chcą nam o tej pasji poopowiadać. Tak więc nie ma tygodnia, żeby się coś nie działo.
Przy okazjach takich jak ta z pewnością będziemy ponownie zaglądać do klubu Promień z naszą kamerą. Dziś w Kulturze pod ręką to już wszystko. Ja zapraszam na następne wydanie naszego programu w piątek 28 lutego.